Sprawdzamy, czy mówię prawdę, czy kłamię. Martyna, mam ketchup.
Dobra. Mam iść sprawdzić te lodówki, czy wziąłeś ketchup?
<laughs> Nie.
Ja mam ci teraz zadać pytanie, żeby sprawdzić, czy ty mnie nie oszukujesz.
Tak.
Okej.
Albo mogę mówić prawdę, więc jak chcesz ryzykować, to mów.
No. No to postukaj w ten ketchup. On jest pełny chyba, co?
No jest taki prawie pełny.
No, a my chyba mamy pusty ketchup w lodówce.
Nie.
Tak.
Mamy ostatnio otworzyliśmy dopiero.
Tak?
No.
Aha. No to weź się tym wieczkiem pstryknij. No tak otwórz.
No.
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 No dobra, a teraz weź go wyciśnij.
Gdzie?
Na talerz jakiś.
A ja nie mam talerza.
No to idź po talerz, no.
A mogę na palec?
Nie, bo ja muszę usłyszeć ten dźwięk takiego wyciskania, no.
No dobra, czekaj, no to na palec wezmę.
Nie, no to tak ketchup nie robi. Ketchup tak ma taki bardzo mocny dźwięk.
Właśnie go trochę zjadłem.
Tak zjadłbyś ketchup z palca?
Mhm.
I jak smakuje?
Bardzo pomidorowe. Ale no on jest pełen prawie, dlatego on nie będzie ci robił.
Nie, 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 ja słyszę, wiesz co, ja słyszę, jak ty ćlamiesz. Ketchup, ty tak ćlamiesz tak, jakbyś miał coś ci zostawało na języku.
Jaki ćlamie? Nic nie ćlamie.
No a tak się mówi, ćlamić.
No nie. No dobra, ale serio uważasz, że to nie jest ketchup? Zobacz, mogę otworzyć ci i zamknąć.
A możesz dać mi go powąchać z zamkniętymi oczami?
No to zamknij oczy.
No.
Ale masz zamknięte.
No zamykam, mam zamknięte, no.
<laughs> No i co?
To nie jest ketchup.
<laughs> No dobra, to powiedz, co to jest. Poczekaj, poczekaj.
Co, nie mogę?
Ostatnio Helpa, słuchajcie, wysłała nam takie pasty orzechowe i biokaszkę z burakiem i daktylami. To są takie produkty dziecięce, ale oczywiście te pasty są przepyszne i może jeść cała rodzinka. Chciałabyś coś o nich powiedzieć?
Tak, że tą jemy wszyscy całą rodzinką, pasta z migdałów prażonych. A tą z orzeszków ziemnych jemy tylko my z Mateuszem, bo Marysia ma uczulenie na orzeszki ziemne. Te pasty są świetne jako dodatek do owsianki czy do kaszki. I polecam Wam zajrzeć jeszcze na stronę Helpy. Jeśli się boicie podawać dzieciom orzechów albo Wasze dzieci mają alergię na orzechy, to widziałam w ich asortymencie takie pasty z słonecznika, z pestek słonecznika i z pestek dyni.
Zaglądajcie też do Helpy po inne produkty, na przykład po kaszki.